Siemano, Szakal z tej strony, dzisiaj trochę nietypowo. Tak jak mówiłem wcześniej, ogarnąłem sobie <laughs> sprzęcik do nagrywania, będą trochę lepszej jakości filmy, mam nadzieję. A dzisiaj będzie komputerowo i będziemy tą tezę <laughs> rozwalać, czyli my computer is bigger, better and faster than yours. <laughs> Pewnie nie, ale zobaczymy, co z tego będzie. Mam starego kompa w miarę i no, parę lat temu go kupiłem, tak? Obudowa, którą widzisz, to jest Thermaltake DH101. Swego czasu kosztowała trochę, bo mi się podobała, a miała stać w salonie, w dużym pokoju i tak dalej, więc wiadomo, że miała się prezentować. Tak jest na pilota, ale nie używam go, nigdy go nie używałem, bo tunera telewizyjnego nie mam, telewizji nie oglądam, więc nie potrzebowałem. To co tam z tyłu widać, to karta Wi-Fi dołożona, ale to powiem później. Ekranika też nie używam, <laughs> więc jestem trochę dziwnym użytkownikiem tej dość kosztownej obudowy. Używam, no tak, oczywiście napędu, tu głośności nie używam, guzików też nie używam, tu używam czasem USB, Firewire nie używam, dźwięku też nie używam, bo mojego dźwięku, który mam, nie da się przełączyć tu naprzód. Także obudowa jest fajna, jest bardzo ładnie wykonana, prezentuje się ładnie. No i co? Trochę ją zmodernizowałem poprzez to, że jak miałem kilka kotów, to mi biegały po tej obudowie i trochę pazurkami tą taką błyszczącą, czarną obudowę mi skasowały. Więc co zrobiłem? Kupiłem folię karbonową i obkleiłem ją sobie i nadal jest fajna. To jest też fajna propozycja dla wszystkich, którzy chcą jakoś odświeżyć swojego starego kompa, nie? Możecie sobie zobaczyć. Aha, nóżki odkręciłem. Ona ma jeszcze fajne nóżki. Ale odkręciłem, bo mi teraz tutaj nie pasowały do obracania na stołeczku. <laughs> No. Folia karbonowa fajnie, fajnie się prezentuje i jest dość wytrzymała. Oczywiście już ją trochę przetestowałem, tu na górze troszeczkę mi się zdarło, bo coś tam położyłem, ale delikatnie, na razie jeszcze nie kuje w oko. Za to przełożenie jej to no, trochę mi zajęło, bo tu jest tak dużo dziurek, które trzeba potem znaleźć, <laughs> przedziurawić, a potem jeszcze wyciąć. Wcześniej miałem jeszcze taką wersję, że ją tylko przedziurawiałem i okręcałem, także nie było widać tych białych kółeczek, a tutaj jest tak zrobione dlatego, bo jak troszeczkę więcej wiatraków włożyłem do środka, <clears throat> to zaczęło gwizdać, <laughs> bo każde te dziurki były nieregularne i zaczynały się takie, <laughs> jakby wiatr dmuchał, <laughs> tak na dworzu, pomiędzy oknami a blokami i tak dalej. No tak śmiesznie. Także tak to wygląda. Tutaj z tyłu, no, jak to na desktopy, no niestety wiatraczki małe już zdemontowałem, bo tylko trzeszczały i nic z tego nie było. Dawno temu je, bo mam ją już kilka lat, dawno temu je wywaliłem, chociaż długo się trzymały. I tam mam jeden wiatrak, zobaczycie później. Tutaj jakieś pozasłaniane Dwa razy dwa lany, tylko że też nie używam, bo mam Wi-Fi. USB-ków jest 8. Tutaj dźwiękówka 7 plus 1, której nie używam. <laughs> Jakiś, a to już jakby właściwość płyty głównej, tak? Firewire, Firewire, cyfrowe, dźwiękowe i klawiatura, myszka na PS-a, których też nie używam. Tu mam dodatkowy kontroler i tam o tym potem o nim opowiem więcej. Dołożony jest kontroler Thermaltake'a, który jest i na SATA 3, bo płyta jest SATA 2 i USB 3, mam dwa wejścia. Karta graficzna, zaraz pokażę, jak to wygląda. W środku to jest Zotac GTX, GeForce GTX 570 AMP, czyli <laughs> firmowo podkręcana karta, a załatwiłem ją sobie. To taka ciekawostka. Jak u nas się pojawiła, to było w zeszłym roku, półtora roku temu mniej więcej, bo to nie było w tą zimę, co była i nie na te święta, tylko na poprzednie. To ja sobie ją załatwiłem gdzieś właśnie, no mniej więcej półtora roku temu, to było w lutym w zeszłym roku. Ona już była wcześniej jakby w sklepach, ale ja dopiero ją ściągnąłem z Kanady dzięki Maciek. <laughs> Różnica w cenie, to ciekawostka. U nas jak się pojawiła, kosztowała ponad 1600 zł, a w NCIX z tego co pamiętam, kolega Maciek z Kanady <laughs> kupił mi ją za 500 zł taniej. <laughs> Zapłaciłem za nią 950 zł plus 50 zł przesyłka. Taki specjalny kurier, który i cło nie zagląda. <laughs> Za bardzo. Zresztą jak wysyłasz jedną rzecz, to nic ci nie zrobią. Musiałbyś 10 wysłać, wtedy ci cło przywalą. No jak przesyłasz jedną rzecz, to nie ma kłopotu. No ja przesyłałem dwie, ale były dwie różne karty. <laughs> Pozdrawiam drugiego kolegę, który skorzystał. <laughs> Zamówiliśmy sobie dwie karty i oszczędziliśmy po 600 zł na sztuce, więc się opłacało. <laughs> Tutaj karta dźwiękowa. To jest z tego co pamiętam, <laughs> że dawno nie zaglądałem, chociaż może nie tak dawno. <laughs> To jest Creative Sound Blaster XFI Fatality, jakiś tam Pro Edition czy coś takiego. No też fajna karta, dawno temu mnie namówili na nią. <laughs> Też tania nie była niestety, ale dobrze działa, dźwięk jest niezły. No i tu jest sieciówka bezprzewodowa, taka mała. Dziurki tu są jeszcze na górze, no i oczywiście z obu stron obudowy. Tak? I tak to mniej więcej wygląda. Jak wygląda w środku? Już wam pokazuję. Teraz wezmę sobie kamerkę i o, tutaj odłączyło się. O, tutaj mam założonego Corsaira i tutaj jeszcze drugi Corsair jest. Bardzo ciche, z dodatkowym wyciszaczem. Znacie to?
Żeby mi wysysało ciepłe powietrze z komputera. No i tak wygląda. Tutaj można by było zobaczyć dokładnie, jak ja obklejałem tą folią. Tak to w środku tak nie za ładnie to wygląda, ale też w środku tego nie widać, nie? No. Także obklejanie zajęło mi, no już nie liczę dziurkowania. Samo obklejanie, tak żeby ułożyć folię dobrze i rozprowadzić i tak dalej, i poobcinać, potem pozaginać, to za 40 minut. Bardzo fajnie to wygląda. O, możecie sobie zobaczyć. Karbonik. <laughs> To jest ta sama folia, którą kładą na samochody. <laughs> Także obudowa bajerancko wygląda, bardzo mi się podoba. I ten. No i pożyję jeszcze trochę, nie? <laughs> No, a potem dziurkowanie to za 4 godziny. <laughs> Za kaplem jestem, tak. <laughs> Ale to chciałem mieć ładną obudowę, co zrobić. Dobra, o Jezu, ile kurzu. Ja tu nagranie robię i odkurzacza nie zrobiłem. <laughs> To od razu możecie coś zobaczyć. A może ja wezmę już. Wezmę już tą kamerkę i będziemy omawiać po kolei. Co tu mamy? Tu możemy jeszcze otworzyć to, pokazać, jak tutaj wygląda. O, dobra, to niech sobie wisi. Dobra. A, tam jest. No dobra, to może będzie widać. Zobaczymy. Okej. No trochę kabli jest, trochę poupychanych. Ta obudowa, tak jak mówiłem, jest bardzo mało miejsca pomiędzy obudową, a jeśli chodzi o stędy, a płytą główną i nie ma tam przestrzeni na kable. Ale udało mi się upchnąć trochę kabli. Może zrobimy tak. Ja sobie ją tu przytrzymam. Odwrócę ekran i będę widział. O, tak. O. Dobra, będziemy gadać po kolei, o co chodzi. No to tak, procek boksowy. Jak widzicie, kuler boksowy znaczy nie procek. <laughs> Płyta Gigabyte, gdzie tu jest symbol? Gdzie tu jest? A, tu. GAEP4STDS3R, więc jak możecie sobie sprawdzić, to bardzo stara obudowa. A, tu drugi Corsair. Są w pakiecie, jeden kosztuje 50 coś, a dwa kosztują 80, także opłaca się kupić dwupakietówkę, a są naprawdę dobre. No i tak, płyta taka, Gigabyte'a, jakiś taki rzucik z góry. Tak to wygląda mniej więcej. Kulerek boksowy, jak widzicie, A tutaj ten kontroler, o którym mówiłem. I tu jest tak, SATA i zasilanie połączone. I tak, dyski akurat do tych dwóch, do tego kontrolera, do tych dwóch złącz podłączony jest jeden dysk 2,5, 2 terabajty SATA 3, to jest chyba Western Digital Black. Tu jest nagrywarka DVD jakaś. Tutaj właśnie jest podłączony drugi ten. Tu, o tutaj idzie, gdzieś tutaj, dobrze pamiętam, czy tu? Czekaj, gdzie on idzie? Nie, no tam, o tu, tu w płycie głównej, tu jest podłączony tam, jest podłączony ten wiatrak. Dobra, teraz tak, tu mamy Patrioty, fajne z tym. Tylko 1, 3, 3, 3, to 2 razy 2 giga, więc 4 giga tylko siedzi. Procek to jest quad-core 8200, to też już stary. Jak widzicie, zasilacz 850 Cooler Mastera. Od początku taką tu mam kartę, to zmieniałem, bo miałem Asusa 8800, GeForce'a 8800 GTX-a 768 mega. Tutaj teraz jest AMP Zotac 570 GTX. Dźwiękówka XFI, to się świeci. <laughs> Bajerek. <laughs> Widać przez dziurki. A tu jest sieciówka tego Linksysa. No i co tu się dzieje? Aha, dyski jeszcze Wam pokażę. Tutaj jest ten Western Digital 2 terabajty, a tu jest setka SSD. W tej chwili mam 3 systemy zainstalowane, bo będę robił testy w następnym filmie. Będę Wam pokazywał, jak uruchamia się, już o tym mówiłem, ile uruchamia się ten system, ile uruchamia się ten system. A tutaj na SATA 2 mam podpiętego w rajdzie. O, odkleił się trochę. <laughs> Ciepło pewnie. 4 dyski 50. To są Vertexy wszystko. Tam jest setka Vertex 2, a to jest Vertex 2 50 giga SATA 2 i tu wpięte w SATA 2. Tutaj nagrywarka jest wpięta jeszcze. Ta, która tam idzie na żółto. Tutaj te dwa żółte do dysków. Tak, tu mamy SATA. Tu wiatraczek, to żeśmy omówili, płyta. A pamięci mogę wyjąć, pokazać jeszcze. No i tutaj widać, że kable pozwijane, nie używam ekranu. <laughs> Leżą sobie w środku. <laughs> I na takim gracie sobie gram, na takim gracie sobie montuję filmy. Znaczy dużo tam montażu nie ma, może bardziej konwertuję filmy, bo to ja montażu dużo nie robię. Dobra, no trochę tych kabli tutaj, jak widać, tu jest trochę zagęszczenie. Czyli może z tej strony pójdę, trochę zasłonię światło. O, tutaj trochę lepiej widać. Jaki to jest hardcore. Oczywiście to było tak, że to sukcesywnie kładłem. Najpierw były podłączone, zasilacz modularny, prawie całkiem, bo tutaj wychodzi pęk kabli, który nie do końca jest używany, ale nie mogę go uciąć. <laughs> I dopiero na koniec robiłem to w ogóle dokładałem, bo to zdjąłem, już nie było mi potrzebne. Dysk miałem już tutaj na tej szufladce. Potem wpychałem ten dysk tu, jakoś tam podłączałem. Ciągnąłem te kable wszystkie i potem te kable tutaj kładłem do tego. Te kable dociągałem i tutaj spinką, widzicie, jakoś tam jest spięte, żeby tego powietrza tutaj jak najwięcej przelatywało. Tak. Co jeszcze? No tego kontrolera z tej strony nie widać. No ale to transcend jakiś tam jest. TSPDC3O. Widać tutaj na tym. Dobra, mogę jeszcze wyrzucić pamiątkę jedną. To wam pokażę, bo fajne są. Jakie kupowałem, to były bajeranckie, teraz to już jakieś tam może być szroty trochę. Tak. O, bójcie się. <laughs> Ale już nie świeci jak w nowych. Tak. No i to takie starocie pamięci. Ale dają radę. No dobra, no, załadujemy. No i zobaczymy, czy się odpali. <laughs> No, następny któryś z filmików zrobię test. Wyszło. Dobra, o, tak się wkłada pamięć. Widzieliście? Pstryk, pstryk. No i można powiedzieć, że chyba to by było na tyle. Ach, rozwiązała się sprawa tego prądu. Myślałem najpierw, że to siada mi zasilacz. Potem myślałem, że siada mi, że coś robią, bo mamy akurat wielki podwójny remont. Nie dość, że nam piony zmieniają w łazience, to jeszcze będziemy malowanko robić. Także wszystkie graty są przenoszone, przekładane. Wszystko zwalone w jednym pokoju. No. A, tutaj Lightona oczywiście nagrywarka. Jakaś tam, nie wiem, nie widzę tutaj, co to jest dokładnie. Z label tagiem, trala, oczywiście RW. Blu-ray mi na razie niepotrzebny. Tu jakiś kabel wystaje, to chyba zasilanie od dyskietek. <laughs> Niepotrzebne. A, jeszcze jak tutaj prowadziłem kable. Tutaj zabawa z tymi, czekaj, bo tutaj kabelek mi się... Tutaj była walka trochę tu. O, tutaj kable dokądś idą i potem tam wychodzą pod spodem i tu idą. I tutaj wychodzą, więc tutaj jest taka pętla. Część kabli idzie tutaj. O, tutaj kabelek, któryś kabelek od SATA idzie pod płytą i wychodzi tu. I wchodzi, to jest od napędu. A, czyli ten kabel. Ten kabel, tak? Tutaj te dwa, te cztery są spięte ładnie, tak? I wchodzą w dyski. Tu kolejne zasilanie jakieś puszczone tędy. Też niestandardowo trochę to przycisnąłem, ale jak nie ruszam, to się nie psuje i nie ściera. Raz na raz, a porządnie przypięte.
No i mniej więcej tak wygląda ten grat. Co w przyszłości będę chciał zmienić? No, chciałbym dokupić pamięci. W pierwszym rzucie będę dokupował pamięci na pewno, bo mam trochę mało i tak ze 2 razy 4 giga sobie dorzucę. Zobaczymy, czy będą chciały działać. Jak nie, to wyrwę te, a po prostu wrzucę tamte i zamiast 4 giga będzie 8, a nie na przykład 12, jak mogło być, jakby razem działały. Ale zobaczymy. A w następnym rzucie to oczywiście wymienimy płytę główną i procka. A potem kartę graficzną. <laughs> Jakąś może 660, albo 70, albo 80, albo 590, albo jakieś SLI, zobaczymy, <laughs> bo się zaczynam wkręcać. <coughs> Nie, przepraszam, już dawno jestem wkręcony. <laughs> Także tak to wygląda. Zapniemy sobie go tutaj, tak. Tak, rzut z góry jeszcze tak w kółko. Okej. Tak. Taki gracik, no. Zobaczymy. Dobra, stawiamy sprzęcika. O, trochę mi się tutaj coś skrzywiło. O, tak. Dobra. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Odwrócimy ekranik. Widać coś. O, widać, cześć. Jestem z powrotem. To jak? Teza obroniona czy poległa? <laughs> To już możecie sami odpowiedzieć. Ja tutaj założę jeszcze tą blachę. Trzeba wpiąć dobrze ten kabelek, żeby potem mi ani jeden kuler, ani drugi kuler nie ciął tego kabla. Mam nadzieję, że tam ominąłem oba wiatraki. Trochę to uciążliwe zakładanie, ale jednak ten kulerek sporo wychładza. Generalnie o obiegu chyba też zrobię jakiś materiał, chociaż to może dużo nie będzie. Bardziej narysuję, przy flipcharcie usiądę i narysuję. Jeśli chodzi o obieg, bo bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli... A, przyciąłem się! Żebyście wiedzieli. Trzeba uważać, jak się zakłada taką twardą obudowę. <laughs> Dość istotne jest, żebyście wiedzieli, jak działa powietrze. <laughs> Można o tym trochę poczytać w sieci. Generalnie warto by było... A, tutaj są otworki. To może jeszcze pokażę. Wciąga ten wiatr z przodu powietrze. To tu są otworki na dole. O, za pomocą których te powietrze wpada.
Akurat w tym przypadku w obudowie desktop na to powietrze, jak każda, powinno wchodzić chłodne z zewnątrz lub z boków gdzieś i wylatywać jako już ciepłe do góry. Tutaj są duże te dziurki, ta perforacja jest dość duża, ale jednak w komputerze miałem trochę chłodno. Nawet jak były te dwa wiatraki, to one nie dość, że były trochę głośne, bo to małe wiatraki i nie wyciągały za bardzo tego ciepłego powietrza, więc z nich zrezygnowałem. Założyłem jeden wiatrak do góry, żeby pomógł wylatywać temu ciepłemu powietrzu. No i sytuacja się poprawiła. Oczywiście po włożeniu też tego, który wtłacza powietrze. I teraz fajnie to jest z tymi wiatrakami, bo jakbym potrzebował trochę większej mocy, to wystarczy wypiąć te spowalniacze obrotów <laughs> i będę miał dużo większą wydajność wiatraków, co będzie spowodowało, że głośniej będzie troszeczkę, ale jednak ten przepływ powietrza będzie mocniejszy. No jakby ta obudowa i ta wysokość tej obudowy trochę mnie ograniczała, jeśli chodzi o cooler na procesorze, bo no, na przykład jakbym chciał Scyta Ninja sobie wziąć, no to musiałbym wyrżnąć taką dziurę i by tak jeszcze wystawał. <laughs> To by wyglądał trochę jak gaździk w starych Mustangach. <laughs> Więc na to się nie zdecydowałem. No, jakby nie podkręcam procesora, bo nie potrzebuję na razie. Na ogół wkładałem, no, ten procesor mam dość długo i jak już nawet Battlefield wyszedł, to sprawdzałem, jak działa na mojej starej karcie na 8800 GTX i powiem Wam, że dawało radę. Oczywiście ta 500 dużo, dużo lepiej działa, za to no, ten procek chyba już powoli zaczyna robić się wąskim gardłem dla tego komputera. Myślę, że jakbym miał nawet z drugiej edycji, z pierwszej edycji i piątki i siódemki, to ta karta by pociągnęła dużo więcej klatek w każdej grze w porównaniu do tego procesora i tej płyty. No a wiadomo, że jak procka chcemy nowego, to i płytę trzeba wymienić, nie? Czy coś jeszcze? O obieg o powietrze powiedziałem, ale jeśli macie komputery typu jakieś mini tower i tak dalej, czyli komputerek stoi w ten sposób, tak? I powietrze ci zaciąga się, czy nóżki jak masz od spodu, masz i leci to powietrze od dołu, no to wiadomo, czy tutaj masz z przodu, to warto by było, żebyś na górze miał możliwość założenia wiatraków, które będą ci wyciągały powietrze. Jakby naturalny przepływ powietrza ma być wspomagany dodatkowymi wiatrakami. I co jest jeszcze istotne, żeby w obudowie panowało leciutkie podciśnienie, a nie nadciśnienie. Żeby obudowa zasysała, można powiedzieć, wszelkimi możliwymi otworami powietrze, a nie był bąbel gorącego powietrza, który jest po prostu wydostaje się pasywnie z komputera przez to, że się już nie może tam pomieścić i robi się gorąco. Podciśnienie daje to, że jakby tego powietrza jest troszeczkę za mało i obudowa zasysa powietrze z zewnątrz, a to powietrze jest chłodniejsze, prawda? Więc lepiej, żeby z zewnątrz wpadało chłodne powietrze i chłodziło z każdej możliwej strony, gdzieś się tam tylko da te komponenty w komputerze, niż po prostu w środku był bąbel gorącego powietrza i powodował, że te powietrze jest po prostu wypychane, wydostaje się na zewnątrz każdą możliwą dziurą. Także pamiętajcie o tym, że jak dobieracie kulery w obudowie, to żeby wydajność tych kulerów była na podciśnienie bardziej. <laughs> Żeby nie tworzyło się nadciśnienie, żeby więcej było kulerów wysysających niż wdmuchujących powietrze do obudowy. No i tak mówiłem, w przyszłości planuję dokupić tutaj pamięci, a jak wymienię procka i płytę, to będzie następny krok. To zastanowię się nad tym, jakie chłodzenie wziąć i będę się tutaj przymierzał prawdopodobnie do kompaktowego ochłodzenia Corsaira, gdzie radiator wystawię, jeśli się da. Jak nie, to wytnę ten tył tutaj, żebym mógł wyjąć, znaczy włożyć, nie tyle wyjąć, włożyć blok i postawić na procesor, a kuler wystawię na zewnątrz, bo dowiedziałem się, że ciszej w komputerze będzie, jak kuler, radiator z finami będzie na zewnątrz i wiatraki tutaj będą na górze. Na przykład tak to będzie wyglądało. Sobie tutaj to przykręcę jakoś, żeby tutaj było i wiatraki tu, bo różnica w powietrzu tam, a tu na zewnątrz jest około 20 stopni. Czyli wiatraki, które byłyby wewnątrz i bym wsadził do środka te finy i te kulery, no musiałyby sobie poradzić z temperaturą o 20% wyższą. A jak będzie na zewnątrz, będzie i chłodniej, i ciszej. A komputer i tak w kącie gdzieś tam u mnie stoi, także nie będzie to przeszkadzało. Jeśli masz obudowę, w której może się zmieścić fin, to spokojnie możesz sobie włożyć, tylko zwróć na to uwagę, że te temperatury to jest jednak dość duża różnica i ten kuler będzie musiał sobie z tym poradzić. No dobra, koniec gadania, bo to gadam już o czym innym, a miało być tylko o moim komputerze. Jak zwykle się rozgadałem. <laughs> Tutaj zostawiłem jedną dziurkę więcej, żeby jednak właśnie tego powietrza trochę więcej mogło wpaść tutaj przy karcie, bo ta karta to tak naprawdę ona w tej chwili najbardziej to ona się grzeje. Tam przy procesorze nawet jak komputer chodzi kilka godzin i łapie, dotykam do radiatora na procesorze, to praktycznie no, czuję, że jest ciepły, ale dawniej było tak, że się można było no nie tyle oparzyć, co Zaskakująco ciepło był, nie? Teraz karta jakby cała obudowa. Zastanawiam się, czy w ogóle nie rozebrać tej obudowy, nie zmienić tego chłodzenia, bo to referencyjne chłodzenie z jednym wiatraczkiem, a z dwoma byłoby wydajniejsze. Zastanawiałem się nad tym Arctic Accelero, chyba coś takiego jest, a nie, przepraszam, Arctic Accelero chyba jest 3 i trochę jest za długi, by mi się nie zmieścił, a zastanawiałem się nad Zalmanem VF 3000, gdzie jest właśnie dwu i jest taki sam wydajny jak ten Arctica potrójny. Także konkludując, tak wygląda mój stary grat. I jak będziesz chciał podyskutować o tym, <laughs> to zapraszam, jak nie, to nie ma problemu. Po prostu zrobiłem taki fajny materiał, też sprawdzając nową zabawkę do kręcenia, żeby były trochę lepszej jakości materiału. No i także jakby w tych warunkach, w których teraz jestem, że gdzie wszystko mam odłączone i komputer też, mogłem zrobić materiał o komputerze. A taka utylizacja. No, to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.